Do uszycia maseczki ochronnej potrzebujemy fliseliny i gumki. Przygotowujemy pasek fliseliny 40 cm. Następnie składamy go na pół i sklejamy fliselinę żelazkiem. Robimy to po to, aby maseczka lepiej spełniała swoje funkcje i była trwalsza. Następnie tniemy pasek na szerokość 18 cm. To są wymiary maseczki przykładowej ochronnej z atestem. Z przygotowanego kawałka uszyjemy 5 maseczek. Tak przygotowany kawałeczek zaprasujemy teraz, żeby nam było wygodniej szyć. Robimy zakładki około centymetrowe i tych zakładek będzie 3, żeby później przy założeniu na buzię ładnie się rozłożyło i zasłoniło nam nos i usta. Przygotowujemy sobie gumeczkę. Tu akurat mamy długość gumki 18 cm, ale to też będzie zależało od tego, jaką gumkę mamy, czy ona jest bardziej rozciągliwa, czy mniej. I przystępujemy do szycia. Mocujemy gumkę. Przeszywamy brzegi maseczki z jednej i z drugiej strony. Gumka musi być dobrze zamocowana, żeby później przy zakładaniu nam nie uciekła. I mamy gotową maseczkę. Zachęcamy wszystkich, którzy chcą włączyć się w szycie maseczek. Sprawa nie jest skomplikowana, a może pomóc. Zachęcamy.